7:10. Ja już w drodze do Torunia na Time Attack, druga runda. A więc jadę sobie Vectrą C 2.2 Direct, 2006 rok. Bezpośredni wtrysk, 155 koni, na autostradzie, na tempomacie 140 mam ustawione. Mapy pokazują 131 na godzinę, tempomat 140. No i spalanie w tej chwili pokazuje mi teraz trochę pod górkę, to tak 6, 8, 7. Zanim zacząłem nagrywać, miałem taki płaski obszar, tak mi się wydaje. No i tam tak spalałem 6,5, 6,6. Więc myślę, że jak na ten silniczek, to myślę, że takie spalanie jest ok, bardzo ok, nawet oszczędne. Jeśli ktoś też ma Vectrę C 2.2 Direct, to możecie powiedzieć, czy też Wam pali w trasie tak 6, 6,5. No i powiem tak, dojechaliśmy do robót drogowych. Teraz jedziemy po przeciwnym pasie ruchu. No i jak dojechaliśmy do robót, to ktoś tu zwolnił do zera. W sensie podejrzewam, że musiało dojść do jakiejś rozmowy, podejrzewam, że ktoś komuś, nie wiem, wepchnął się, zajechał drogę albo coś takiego. I pewnie ten drugi, nie wiem, przyhamował go albo coś. W każdym razie zatrzymaliśmy się do zera przed wjazdem na roboty drogowe, gdzie tu spokojnie 50 na godzinę można mieć. Więc na pewno doszło do jakiegoś powitania, nie wiem, no, do jakiejś rozmowy, konwersacji, coś tam się musiało wydarzyć. Jak to na polskich drogach, to nie da się na spokojnie, zawsze musi coś takiego być. Stówa na godzinę mniej więcej licznikowa i spalanie 4 litry na 100. Ładnie. Pewnie nie widać, ale może słychać, że jest oberwanie chmury. O, tunel, znaczy pod mostem przejeżdżałem. Time Attack Toruń, 3 sierpnia 2025, pada, jest mokro. W ogóle jak tu jechałem, była ulewa straszna, także no tak średnio się będzie jeździło. I to tak cały dzień ma trochę padać, przerywać. No ale ludzi jest. 80 kierowców aż przyjętych zostało, zgłosiło się chyba ponad 100. Z tego co pamiętam, organizator mówił, więc zainteresowanie jest duże. Każdy chce pojeździć sobie, samochody są różne.
Ja tu jestem Oplem. Mam Hopla, kupiłem Opla. Opel Vectra C 2.2 DGI 155 koni, benzyna. Najgorszy silnik ponoć, Z22YH. Zobaczymy, jak to pojedzie. Będą filmy na kanale o tym samochodzie, ale pewnie za długi, długi czas, bo mam dużo nakręconych różnych materiałów, których nie opublikowałem jeszcze. Tam już niektórzy ustawiają się do startu. Tam słychać, że ktoś silnik już rozgrzewa. Tu woda, musiałem znaleźć sobie miejsce do przejścia. O, tam ktoś bączki kręci Peugeotem. Już nie. Oczywiście za późno, żeby nagrać. Zobaczymy, kto startuje. Ja mam numer 67. Znowu woda. Tu Dawid mówił, że pytałem go, czy chce być nagrany, to mówił, że może, ale nie musi. No to będzie trochę. Na razie jest trening. Trening jest klasami. Klasa pierwsza, klasa druga. Ja jestem w klasie trzeciej. Pierwsza już skończyła, to jest klasa druga teraz i niektórzy już z trzeciej. Idziemy. O, właśnie startują. W dobrym momencie trafiłem. I jedziemy w lewo dzisiaj. To jest drugi raz w historii Time Attack Toruń, że jedziemy w lewo. I zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Czyli w sensie skręcamy w lewo, a potem jedziemy w prawo, czyli zgodnie z ruchem wskazówek. No i jako że jestem jedynym Oplem, to... Ale głośny. Jako że jestem jedynym Oplem, to wystarczy, że zrobię jakieś kółko pomiarowe i będę już w rekordach. Będę najszybszym Oplem na rewersie toru Toruń na Time Attack. Kurczę, tu wyleciał, już nie zmieścił się w zakręcie. To organizator o tym mówił, żeby uważać, że jak się wpadnie w tą wodę, to łatwo jest wylecieć z zakrętu, no i mamy tego przykład. Trzeba omijać wodę. O, tak jak ten, ominął wodę i nie wypadł na zakręcie. No tak, wszyscy spokojnie, jest mokro. Nie ma co szaleć. To jest dopiero sesja treningowa. Tam jest jeszcze potężna kałuża też. I tamtej się chyba nie da ominąć.
Jak widać, niektórzy nie boją się wodowania i wodowanie tak się kończy. Lepiej trzymać się suchego. Tam, gdzie się da. O kurde, znowu wyleciał. Ja nie mogę.
On chyba na jakiejś bardzo slikowej oponie jedzie albo.
Siedzę już w kasku, trochę okulary parują, bo jest duża wilgotność, trochę kropi cały czas. Zaraz będziemy zaczynać przejazd treningowy. Zaraz będziemy zaczynać przejazd treningowy. Radio może wyłączę, to mnie będzie lepiej słychać. O, ja jestem sobie w Vectrze tu, tam jest Dawid. Przede mną pierdzi Audi TT i to musiałem sobie obieg zamknięty włączyć. Zostało mi 148 km zasięgu. Z domu przejechałem 179 km. No i teraz sobie wezmę i to sobie zostawię. Do tej pory 7,9 z domu średnio spaliłem, tutaj dojeżdżając. Tu mam długodystansowy taki przebieg, to sobie go skasuję. Wszystkie sobie, o, i tu będę miał na torze, zobaczymy ile spalę. Mam nadzieję, że ta 1/4 baku wystarczy mi na tutaj pojeżdżenie sobie, na pewno wystarczy, spokojnie, na luzie.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Co ciekawe, w Toruniu jest droższe paliwo niż w Gdańsku. To jest ciekawe, to mnie zdziwiło. Tu kamerka przygotowana do nagrywania. O kurde. Nie no, ja tu pierwszy raz Vectrą na torze i w ogóle w takich warunkach to się cykam. A Dawid, widzę, to idzie jak burza. A ja tu nie, ja nie mam wyczucia. Na mokrym to kurde nie czuję się dobrze.
Już po pierwszym przejeździe treningowym, pierwsze kółko to miałem jakieś 50 sekund. Bardzo zachowawczo pojechałem, ostrożnie, w ogóle nie czułem tego samochodu. Jednak Vectra jest większa, cięższa niż Bora. I niby GTS, czyli wersja ta hatchback liftback, ona jest obniżona o 3 cm i utwardzona w stosunku do sedana. Ale jednak no, Bora lepiej w zakrętach się składała. Bora jak gokart na gwincie jeździła, a tu mimo, że to zawieszenie niby jest utwardzone, obniżone, to nadal nie jest to. Jednak czuć tą masę, czuć masę tego samochodu, że on się w zakrętach przerzuca się ta masa. Więc start bardzo zachowawczo, 50 sekund, ale już potem odważniej, odważniej zrobiłem 43,13. Tylko 2 sekundy gorzej od Dawida w Focusie RS. No i tor powoli przesycha, bo przestało padać i jeździmy tu, więc suszymy ten tor. Zasięg miałem 150 km, teraz po jednym przejeździe treningowym spadł mi do 84 km zasięg, chociaż nadal mam prawie 1/4 zbiornika paliwa. I o, chyba ile to 5 km przejechałem, coś takiego, nie pamiętam. Na torze 22,8 litra mi wyszło spalanie. Pytanie, czy wystarczy mi do końca tych dzisiejszego treningu paliwa? Myślę, że wystarczy.
Na pewno.
Jest ślisko. W drugim przejeździe treningowym wskazówka spadła, zasięg 40 km się pokazał. Zobaczmy spalanie. 28,3 teraz pokazuje. No zasięg mi pokazywało już tylko 39 km. Teraz jest 165, bo sobie pojechałem, zatankowałem za stówę, żeby mieć sumienie czyste. Bo to nie chodzi o to tylko, że zasięg mi spadł do 39 km. Może by i wystarczyło. Problem w tym, że no, jak się zatrzymałem, to było tak poniżej 1/4 baku, ale w trakcie jazdy to mi już wchodziła wskazówka na rezerwę, czyli jak to paliwo tam się przelewa, to spada. O, tu mi ciśnienie w oponach już mu się nie podoba, bo mu spuściłem trochę, bo się rozgrzały opony. Rozgrzały się przednie do 2,4 prawie, to spuściłem do 2,2 na ciepłych.
I teraz się pluję, że mu ciśnienie ma za niskie. W każdym razie będę miał teraz spokój, że mi nie będzie brało z rezerwy, że nie będzie mi z dna baku tam wciągało jakiegoś syfu, nie wiadomo co tam jest nigdy. Więc i tak tu nie przyjechałem po zwycięstwo, przyjechałem, żeby się pobawić, więc...
Na pewno.
Gotowy na pierwszą sesję pomiarową. Kamerka zamocowana teraz do kasku. Chyba tak pierwszą, drugą sesję pomiarową chyba tak z kamerką przejeżdżę, a potem trzecią i czwartą zamontuję z powrotem na szybę, żeby czuć się swobodnie. No i jest czas 36,82, ale będę najszybszym Oplem, bo już jestem pierwszym Oplem na rewersie Time Attack Toruń, więc rekord Opla będzie. Będzie. W tym roku pozostanie mój Opel najszybszy na torze Time Attack Toruń na rewersie. W przyszłym nie wiem, jeżeli będzie rewers, może przyjadę ponownie, żeby mi jakiś inny Opel nie pobił. Ciśnienie w kołach się nie podoba. 2.1. A ja tak specjalnie ustawiłem, żeby się lepiej jeździło, bo koła się rozgrzewają i potem ciśnienie rośnie. Jak zjeżdżałem z toru teraz, to miałem z przodu prawie 2.4, czy poprzednio, to spuściłem. Więc na rozgrzanych oponach spuszczam z przodu do 2.1, z tyłu do 2.0. Tutaj według porady pewnego instruktora. To była podsłuchana porada. Ale trzy kółka pełnym ogniem i ledwo wskazówka do 90 dobiła. Tak się robi samochody, a nie jakiś Focus nowy ST, co się przegrzewa po trzech kółkach.
To chyba będzie mój, nie wiem, trzeci przejazd.
Tak.
Ach, to ostatnie kółko to zepsułem. Za późno i za słabo tam hamowałem. Więc może pierwsze lub drugie kółko będzie dobre, bo trzecie to słabe. Więc będzie czwarta sesja, ale ze względu na to, że już jest późno, będą tylko dwa kółka. Więc normalnie trzy, a teraz tylko dwa pomiarowe.
Części leżą na torze. No już byłem na torze, ale przede mną w jakiejś Hondzie gdzieś tam wyleciał na bok i części pogubił na torze, więc... No, mam nadzieję, że poprawiłem jeszcze troszkę ten mój czas, bo wydawało mi się, że byłem szybki. Jest mały sukces, udało się zrobić czas poniżej 36 sekund, 35,81 i awansowałem na 10. pozycję, jestem w top 10, jej! A Dawid wygrał, gratulacje Dawid, co świadczy, że brakuje mi w samochodzie 100 koni po prostu i też mógłbym wygrywać. Dawidzie, jak się czujesz jako zwycięzca klasy trzeciej Street?
Fajnie, miło. Walczyłem z moim konkurentem do ostatniej sesji, tak?
Tak.
Więc oboje poprawiliśmy czas.
To tak jak ja z moimi konkurentami, tylko pod koniec stawki.
Tak. Ale zakończyło się bardzo pozytywnie dla mnie. Fajnie, no fajnie stanąć na pudle i zgarnąć no, całkiem niezły puchar.
Nawet dwa.
Bo jeszcze trzecie miejsce w klasie ogólnej, trzeciej.
No, to jest podwójny sukces. Mimo samochodu, który ma swoje bolączki, swoje problemy.
Tak, ma swoje bolączki, problemy, niektóre likwidujemy, znaczy udoskonalamy fabrykę, ale wychodzą inne. Mimo wszystko dał radę. Więc jak się uporami ze wszystkimi, to może będzie jeszcze lepiej, może nie. Nie wiem.
Dziękuję, Dawidzie. Widzimy się na Słomczynie. Państwo, ostatniej sesji, czwartej skróconej, 111 km zasięg mi pokazuje. Tutaj baku jest takie prawie 3 ósme niecałe. Zobaczmy spalanie. Spalanie ogólnie 11,6 mi pokazało od domu do teraz, a spalanie na torze 32,6. No to myślę, że takie są spoko wartości. Myślę, że tak, no jak się ciśnie, to się pali. Koniec. Dotarłem do domu. 38 km zasięgu mi zostało. Zobaczmy spalanie, jakie wyszło. 10 litrów. Tutaj to na całej trasie od A do Z, że tak powiem, łącznie z torem. A tu spalanie, które na torze resetowałem, no to 11,8. No, czyli tak, jak się długi kawałek przejedzie, to i tak się spada szybko potem to spalanie. Najważniejsze, że bezpiecznie wszystko się udało przejechać, powrócić. A propos bezpieczeństwa, to pod moim filmem znajduje się link do mubi.pl, gdzie można sobie wyszukać ubezpieczenie OC, AC, NNW, Assistance, jakie tam chcecie i uzyskać bonus 100 zł w postaci zwrotu. Zwrot po zakupie 100 zł. Wy dostajecie zwrot, ja dostaję stówkę też za polecenie z linka. Wy dostajecie swój link i możecie też polecać innym aż do 2000 zł. Także warto, naprawdę opłaca się, polecam. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na moje pozostałe materiały. Subskrybujcie, kciuki w górę przede wszystkim i do zobaczenia. Cześć!